Siemano, widzowie, dzisiaj pokazuję wam moją farmę. Trochę będzie tu rapu, trochę nie. Nie, nie, jak nie. Tu mamy belę. Jeszcze raz belę. Jeszcze dwa razy belę. I tu mamy przyczepę z belami. Robimy akcję dzisiaj, owijanie kiszonki, także sianokosy, a więc będzie fajne sztosy. Może nie jest to rap, ale jest za to zarąbisty fakt. Ej, tu mamy belę, jeszcze raz idę i wam pokażę coś. Rozpoznajcie, jakie to jest zboże. Jakie to jest zboże, rozpoznajcie. O, teraz, jakie to jest zboże. Mamy tu belę, tam stoi ciągnik, tam jest talerzówka i przyczepa. Tam jeszcze za przyczepą i talerzówką mamy jeszcze raz belę, belę, belę. Do 24 z tym dźwiękiem shorty lajkuję i subskrybuję i piszę komentarz. The end. <laughs> The end. <laughs>